Hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was projekt denko. Wiem, że niektórzy uważają, że to jest pokazywanie śmieci. Ja natomiast uważam, że to jest bardzo przydatne, bo w końcu widać przynajmniej, że przetestowaliśmy te produkty, więc bez zbędnych zaczynajmy. Pierwszą rzeczą jest Garnier płyn micelarny. Bardzo fajny do zmywania makijażu, niewodoodpornego, wodoodporny Wam tym nie zajdzie. No, duża pojemność faktycznie, czterysta mililitrów. Taki po prostu przeciętny jak dla mnie, o tak. Nie zachwycił, nie jest też bublem, także spoko. Kolejną rzeczą jest lakier Taft nieśmiertelny, ale jak wiecie pewnie po ulubieńcach znalazłam coś lepszego już teraz niż nawet ten lakier. Zresztą się też bardzo fajnie sprawdzał, fajnie utrwalał na długo, nie sklejał aż tak tych włosów. Można go było też wyczesać, także serdecznie Wam też Tafta polecam. Chyba Tafta to już wszyscy znają. Kolejną rzeczą jest tonik z rossmannowskiej firmy River Deluxe. Bardzo fajny, bardzo tani, do takiego, wiecie, przemywania twarzy. Do takiego przemywania twarzy, żeby się odświeżyć. Super sprawa, nie podrażnia, nie zapycha, nie zawiera alkoholu. Ekstra, jak dla mnie. Skończył mi się, ubolewam, mój puder do włosów, który wam też, o którym Wam też opowiadałam w, chyba w ulubieńcach maja. Bardzo, bardzo, bardzo fajny produkt. Tam już się roz, yy, bardziej rozgadałam na jego temat, także jeżeli chcecie zobaczyć, to link będzie pod spodem. Ja bardzo lubię zmywać makijaż, wiecie, żelem do, po prostu do mycia twarzy, takim, który nie szczypie w oczy i mam wtedy wszystko za jednym razem, no chyba że mam faktycznie mocniejszy ten makijaż. Ja sobie do tego różne produkty kupuję, a oczywiście ulubieńcem jest ta kolastyna, którą też już wykończyłam, mam już następną i też już się kończy. Ta Refresh, żel do mycia twarzy, która się bardzo świetnie sprawdza, jest do dziesięciu złotych. Kolejnym właśnie takim żelem, który wykończyłam, jest żel Synergen Wash Gel. Też bardzo fajny, bardzo fajnie schodzi makijaż, skóra jest czyściutka, aż taka, wiecie, jak czyste okno, rewelacja. Tutaj mam jeszcze z tej, z tej serii antybakteryjnej, równie dobrze zmywał, super. Wykończyłam też Liquid Camouflage z Catrice, też ten, no tu jakbym, jak, jakbym jakimś cudem to rozcięła może, albo pozbyła się tej gumki, to bym go jeszcze wydobyła, wydobyła. To jest w kolorze zero dziesięć Porcelain. Nie wiem, to już, to już po prostu na tym patyczku to już się nic nie da wydobyć. Bardzo, bardzo świetny korektor, szczególnie jak go nałożycie pod oczy i zostawicie tak na, nie wiem, minutę, to on jeszcze zwiększa swoje krycie wtedy. Bardzo, bardzo fajny, nie waży się pod oczami, nie podkreśla zmarszczek, bardzo fajnie kryje. Także serdecznie Wam polecam, bo jest w niskiej cenie, a naprawdę bardzo, bardzo yy, godny polecenia, o tak. Idąc dalej, uuu, śmieci mi się sypią. Yy, bardzo lubię ten szampon babuszki Agafi. Wtedy jak jeszcze zapuszczałam włosy, to też, <laughs> bo to jest aktywator wzrostu się dokładnie to nazywa i faktycznie on jest na, w pełni naturalny. Ma skład naprawdę uhu, Bardzo bogaty, jeżeli chodzi oczywiście w te naturalne składniki. Bardzo fajnie włosy po nim wyglądają, nie są obciążone nic z tych rzeczy i faktycznie szybciej rosną. Także, a ta saszetka, nie powiem Wam teraz, znajdę jakiś link na Allegro, ale ona jakoś też nie była droga. Coś w granicach pięciu, sześciu złotych może. Także serdecznie Wam polecam, jeżeli zapuszczacie włosy. Tutaj mam coś, co testowałam bardzo długi czas. To się nazywa Pepta Bright. I to jest też z firmy... In... To jest firma Indeed? Tak, Indeed Laboratories. Um, bardzo fajnie mi się sprawdził ten krem. Ja go już dawno temu używałam, zostawiłam go sobie specjalnie, żeby Wam właśnie o nim opowiedzieć. Fakt, że śmierdzi ohydnie, ale można się do tego przyzwyczaić. Bardzo ładnie wyrównuje buzię. Ale znalazłam jeszcze lepszy krem do tego, ten z Bingo Spa, nie wiem, czy ja Wam o nim opowiadałam. W każdym bądź razie ten też nie jest kiepski, ale i bardzo, i faktycznie nie pojawiały mi się po nim ani pryszcze w tym okresie, kiedy ja go stosowałam, ale jest bardzo drogi. On kosztuje około trzydzieści funtów, ja sobie go zamówiłam na Allegro, ale uhu! Jest wydajny, jest godny polecenia, ale można znaleźć tańsze zamienniki, równie, równie dobrze działające, wybielające, bo w ogóle powiedziałam, że to jest wybielający krem, ja jestem zakręcona dzisiaj. To jest krem wybielający, rozjaśniający, także działa, ale znalazłam kremy, które działają lepiej, a są tańsze. Kolejny lakier zużyty to jest Taft. To nie jest ten Taft Carbon Force, to jest Taft Stylist Selection z takim dzióbkiem, ale powiem Wam, że on jakoś taki zwykły był, tyłka nie urywał, także nie za bardzo Wam to polecam. Kolejnym lakierem był Got to Be. Got to Be to też jest... Got to Be, <laughs> Schwarzkopf to też jest bardzo fajna... Przepraszam, to nie jest lakier, to była pianka do włosów. Ogólnie Schwarzkopf to też jest bardzo, bardzo fajna firma, jeżeli chodzi o kosmetyki do włosów. Oni też mają linię profesjonalną. Bardzo fajnie mi się ta pianka sprawdzała, tym bardziej jak się właśnie zapuszcza włosy, a chcecie, żeby one jakoś wyglądały później, jak już odrastają, no to pianka to jest po prostu niezbędnik i must have. Całkiem, całkiem fajnie się sprawdziła, także polecam. Eee, najlepszy krem do rąk na świecie, teraz Wam pokażę po prostu z yy, Neutrogeny. Najlepszy krem ever po prostu. To jest ta Norwegian... Norwegian? Nie wiem, jak się to czyta. Formuła norweska, o. Powiedzmy po polsku. To jest skoncentrowany krem do rąk i naprawdę, jeżeli macie w zimie suche skórki, czy w lecie nawet, suche skórki, spierzchnięte dłonie, to ten krem Was uratuje, to Wam mogę naprawdę powiedzieć, zapewnić Was. Także Neutrogena, skoncentrowany krem do rąk. Bardzo fajny puder, który zużyłam też już, no to już widzicie, uuu, nie ma.
To jest puder z Heanu Bamboo Fixer Powder, czyli bambusowy fixer, bambusowy puder fiksujący, o tak. Niedrogi, ja miałam w kolorze pięćset Translucent, czyli ten taki translucent, czyli ten taki przeźroczysty, ym, bardzo fajnie mi się sprawdził, naprawdę też jako puder do twarzy ładnie trzymał mat długo, nie zapychał, także też produkty z Heanu w ogóle są też dobre. To jest chyba siostra Kobo, o ile dobrze kojarzę. Wykończyłam też tą maskarę z Maybelline Lash Sensational. Całkiem też fajna była, naprawdę fajnie rozdzielała te rzęsy. Ona miała taką, taką szczoteczkę. Będzie widać. Taką szczoteczkę fajną, silikonową. Bardzo, bardzo fajna maskara. Nie kruszyła się. Godna polecenia, naprawdę. Zresztą, wow, no i znowu mi spada. Wszystko mi dzisiaj spada. O co chodzi? Tonik najzwyklejszy do twarzy, też czasami zmieniam. Ja w ogóle lubię zmieniać kosmetyki, to już pewnie wiecie, taki świr ze mnie troszkę. Z Ziai witaminowy, też bardzo fajny, tani, do odświeżania twarzy, nie zapycha, nie robi żadnych niespodzianek, super. Um, kolejny taft, to jest chyba nawet ten sam, tak. Power Hair Lakier czterdzieści osiem godzin, Mega Strong, to już wiecie, bo o nim już mówiłam. Najlepszy płyn do demakijażu, którego już teraz nie umiem znaleźć, niestety, to jest ten e, dwa w jednym, to był ten dwufazowy. Faktycznie, jeżeli mieliście, macie jakiś makijaż taki, wiecie, mocniejszy, z eyelinerem, czy takie właśnie szminki mocne, to po prostu chwileńka wystarczy przytrzymać ten wacik, schodzi jak marzenie. Nie musicie się ciaprać, trzeć tych oczu, nic. Najlepszy po prostu płyn do zmywania makijażu, jaki ja posiadałam. Nie umiem go znaleźć od dłuższego czasu, nie wiem, co się stało, czy oni wprowadzili coś innego, nowego, czy... Nie wiem, bardzo ubolewam, bo on był i w Biedronkach swego czasu, i w Rossmannach, i w Hebe, i wszędzie naprawdę. Bardzo, bardzo, bardzo fajny płyn. Także polecam Wam. Ziaja to jest ta seria Med, Med, czyli chyba ta już bardziej profesjonalna. To jest kuracja dermatologiczna z witaminą C plus H A. Jego można stosować albo pod oczy, albo można go też bardzo stosować na całą twarz i bardzo fajnie się sprawdza, sprawdza, bo po, prawdopodobnie dlatego, że ma tą witaminę C. Ja wiem, że witamina C w kosmetykach się utlenia, ale pani z Ziai powiedziała mi, że teraz już opracowano takie formuły, jakieś takie w kapsułkach jest ta witamina C zawarta, że ona po prostu zostaje w tym kosmetyku. Nie wiem, na ile to jest prawdą, ale no jak dla mnie naprawdę do końca, jak zużyłam do samego koniuszka, on ma taki fajny dzióbek. I zarówno pod oczy, jak i yy, na całą buzię, jeżeli ktoś ma taką zmęczoną, szarą twarz, to to się super sprawdza, naprawdę. Polecam serdecznie. Nie pamiętam, ile on kosztował, chyba piętnaście złotych. Buzia ja nie jest droga, są to bardzo, bardzo fajne produkty. Tak, nareszcie mogę wyrzucić te wszystkie produkty do śmieci. I biorę się za następne kolekcjonowanie projektu Denko. Pozdrawiam i do następnego. Pa!